Cześć, z tej strony Szmer, to jest kolejny odcinek z Jalopy. Jak już wiecie z poprzednich odcinków, udało mi się zupgrade'ować naszego Trabanta, to znaczy naszą Laikę na maksa. Mamy chyba wszystkie możliwe dodatki, jakie tylko są. W tej chwili ja już auto przygotowałem do jazdy, jest w całości naprawione, zatankowane i w tym odcinku chciałbym się skupić na jednej rzeczy. Chciałbym sprawdzić, jak na tym dużym zbiorniku paliwa, który mieści 33 litry paliwa, zajedziemy, no jak daleko zajedziemy. Będę chciał po drodze tak wybrać przede wszystkim najdłuższą możliwą drogę, jeśli chodzi o tam kilometry, i po drodze będziemy się zatrzymywać, jeżeli znajdziemy jakieś znajdźki i tak dalej. Będziemy się zatrzymywać, nie wyłączając silnika i zobaczymy, jak daleko zajedziemy. Oczywiście bez dotankowywania żadnego, ani z karnistra, ani na stacji benzynowej. Więc zapraszam do wspólnej przejażdżki, to już wujek czeka niecierpliwie. Ma się dobrze po ostatnim dachowaniu. <laughs> Tak, tu najdłuższą trasą będzie ta 420 km. No i w deszczu będziemy jechać. Ok, trochę nam gra przycina, ale załadowało scenerię, bo teraz jest dłuższa trasa. Włączymy radyjko, żeby wujek się nie nudził. No i jedziemy. Przed nagraniem tego odcinka zapoznałem się z wpisami na blogu dewelopera, co tam nowego. No cały czas jest bombardowany pytaniami, czy będą nowe pojazdy. No on jednak odpowiada, że nie, bo po prostu on samemu tworzy tą grę i nie ma tyle czasu, żeby się tym zająć. To powiedział, że stworzenie nowego, innego pojazdu jest bardzo czasochłonne i nie przewiduje raczej czegoś takiego, raczej jakieś opcje kustomizacji tego naszego, tej naszej laiki, ja ciągle mówię Trabanta, no bo wiadomo, o co chodzi. Ma się też zająć tym bugiem właśnie z tym dachowaniem, żeby była jakaś opcja odwrócenia auta z powrotem, żeby móc kontynuować jazdę, a nie korzystać z opcji powrót do domu.
Ach, jak zarzuca ten Trabant, to jakby po lodzie jeździł. Tak dziwnie się porusza, jak wjedziemy w kałużę. Ślizga się niemiłosiernie. A przypominam, wszystko jest wymienione, opony również są nówki, funkiel. Także trochę tu bym zmienił to ustawienie z tym poślizgiem. Jest troszeczkę takie wyolbrzymione. No, trochę driftujemy. <laughs> Lekko, tak delikatnie. No i to jest to, co mówię, że na tej trasie do Drezna, do tego pierwszego miasta z naszego garażu,
Ich liebe meinen Laika.
ciężko znaleźć jakąś
Ich liebe meinen Laika.
skrzynkę, tak?
Schöne Laika, meine Laika, meine Laika. Komm mit mir in meinen Laika. Komm mit mir in meinen Laika. Schöne Laika, meinen Laika, meinen Laika.
<laughs> Muszę się praktycznie zatrzymać, żeby w nic nie uderzyć. I po zatrzymaniu on jeszcze potrafi się tak ślizgać jak po lodzie. No, trochę to dziwne wszystko. Włączymy światła też.
Na stację benzynową nie zajeżdżamy, tak jak mówiłem. Prujemy prosto do granicy z Węgrami, mam nadzieję, że dojadę. No, ale chyba to się uda. Jak patrzę teraz, mamy 3/4 zbiornika. Ale poślizgi. Obijam się o bandę, o wszystko. Staram się tak delikatnie kontrować kołami, bo jak ostrzej to zrobię, to zaraz w ogóle nie będę mógł opanować naszego potwora. <laughs> No, dajemy, dajemy pod górkę ładnie. Trochę się poobijamy o bandy, ale trudno. Aj, aj, aj. I bokiem gdzieś jedzie, no mówię, jak po lodzie, o. Do tyłu. <laughs> Ale jedziemy dalej. O, chyba do miasta się zbliżamy w końcu. Czyli zaraz tu będzie małe rondo, tak? Wujek, nie przesadzaj. Jedziemy tutaj w Dreźnie prosto do... O, mamy motel tutaj. Szybciutko idziemy spać i jedziemy dalej. Tylko po to, żebyśmy mogli kontynuować jazdę przez granicę. Tutaj włączymy oczywiście, no, co jest? Znowu się coś zacięło? No. Wujek, spać idziemy. Nie marudź.
Ja tam jeszcze w bagażniku mam fanty jakieś pozbierane, jakieś flaszki, znaczy te butelki wina. Ale to sprzedamy już, jak dojedziemy do granicy. 1B. O, dawno na parterze nie mieszkaliśmy, ok. I szybko spać. Tak, wujek już czeka. Pędzimy szybko do naszego pojazdu dzielnego. Nic nie naprawiamy, nic nie tankujemy. Trochę już jest brudny. Później się tym zajmiemy. Trudno. A ciekawe, że w mieście, nie zwróciłem na to uwagi do tej pory, ale ciekawe, że w mieście słychać deszcz, a on nie pada, tak? Nie widać tych kropli. I na granicę. Czy tam jakieś zakazy będą? Zaraz się okaże. Nie można czego? Sznurka nie można. Ja chyba sznurka nie mam. Coś nas rzadko sprawdzają na tej granicy. Co jest? Znowu się stanęło. Aha, muszę zadeklarować drogę. Jejku, zapomniałem. Wybieramy najdłuższą. Tą 280 ze słoneczkiem może, o. A ze słoneczkiem to już wyłączę, bo tu zaraz nam się pogoda poprawi. Przynajmniej tak powinno być.
Ciągle mamy taką mglistą pogodę. <laughs> Kawa z mlekiem. Aj, wujkowi miałem radyjko włączyć.
Meine Laika. Komm mit mir in meinen Laika. Komm mit mir in meinen Laika.
Ja widzę, że dojedziemy spokojnie.
Shana Laika, meine Laika, meine Laika.
Aż kusi, żeby tam w bok skręcić i tak chyba zrobię, bo możemy coś znaleźć tutaj. To znaczy na to liczę. W bród będziemy przejeżdżać? Da radę? Da radę. Off-road. <laughs> No to żeśmy objechali, pobrudzili samochód i guzik żeśmy znaleźli. O, jak słabiutko. 30 na godzinę pod taką lekką górkę. Czy my dobrze jedziemy? Chyba dobrze, no. Ubrudzimy ten samochód. Gęstość ruchu ulicznego mam ustawioną. O, jest jakaś znajdźka w końcu. Gęstość ruchu ulicznego mam ustawione na maksa, a guzik możemy znaleźć. Tak, spryskiwacz w końcu użyjemy. Good morning.
Później się zajmiemy. No, wskakuj. Sie. Nie chcesz nigdzie? Dobra. Rozprujemy cię więc. Skrzyneczko. Znowu flachy. Po ile? 31, super. A już mam ich tam trochę. Najpierw schowamy nasz dzielny łom. I co? Już flachy nie wchodzą? Można by było coś tam przemeblować w tym bagażniku, a po prostu sprzedamy wszystko, jak dojedziemy już do tego Sturowa. Okej, tak jak widzicie, dopiero nasza pierwsza akcja ze znajdźkami. Stan paliwa, no powyżej pół zbiornika, połowy. A dziwnie zakręca, takie szerokim łukiem dosyć. No i co, znowu wybieramy offroad? Nie, ostatnio jechałem offroadem, guzik z tego wyszło, także pojedziemy tutaj. Co tam jest? Most chyba jakiś. Aha, ten offroad to jest chyba dlatego, że jakby ktoś nie mógł podjechać chyba, czy co, o co chodzi? Nie wiem. No nic, w każdym bądź razie jedziemy, bez naprawy, bez tankowania. Jest skrzynka, jest skrzynka. Dobrze. Lecimy po nią.
No. Co tam mamy? O, super, flachy dalej. Będzie szmalu. Albo pite. Albo to, albo to. Albo to i to. Okej. Znowu offroad? Nie, dziękujemy. Dziękuję, nie chce mi się. A tutaj mamy jakiś most, tak dziwnie w bok. Kurczę pieczone. <laughs> Pierwszy raz jadę taką trasą. No, ja będę się trzymał asfaltu, bo tam też pewnie jakiś offroad. Jakaś ścinka będzie. Może krótsza droga, ale po prostu no wyboista. Trudniejsza, tak? Nasze skrzynki to widzę tak randomowo się w ogóle spawnują, także trudno powiedzieć, że jak wybierzesz trudniejszą drogę, to coś w zamian możesz dostać. Niekoniecznie. No i dojechaliśmy do Sturowa, dobrze. Okej. I połowę zbiornika żeśmy zużyli. Jeśli dobrze pamiętam, tam na początku wybraliśmy tą dłuższą drogę, tam było chyba 480 km i teraz 280, jeśli nie mylę, no to by było 600, 760 km łącznie na połowie zbiornika. No to ciekawie. A jeszcze raz sprawdzimy tą granicę, ale prawdopodobnie nas stąd pogonią. Nic z tego. Ale brudas. Brudas i to niezły. No więc ja pojadę tylko do sklepu. On chyba będzie na dole. Tam będziemy musieli zjechać. Opchniemy to, co żeśmy po drodze tutaj znaleźli.
Mamy sklep. I bierzemy wszystko, co tutaj możemy opchnąć. I ciekaw jestem, czy uda nam się dojechać z powrotem do domu. No co jest? Znowu coś nie działa. Nie mogę leku tutaj sprzedać? Aha, bo 0 jest na metce, to oni tutaj nie skupują, dlatego. Okej, kumam. Bierzemy flachy. Flach też nie. No kurt, kafelek, co jest? Flach nie. Nic nie opchniemy. <laughs> Olej moglibyśmy opchnąć chyba tam, jeśli dobrze widzę. No nic. Ja tylko jeszcze zerknę pod maskę, jak tam stan, a koła, jak nam wyglądają. 0 z 3. Oj, oj. Tu 1 z 3. 1 z 3 i 0 z 3 z tyłu. Z tyłu to mamy sliki. Z przodu jak tu sytuacja wygląda? 2 z 4, 4 z 4. Akumulator 1 z 3, 2 z 3, 0 z 4, 0 z 4 silnik. Oj, oj. Czy możemy kupić narzędzia? Możemy. No dobrze, w następnym odcinku spróbujemy naprawić naszego Trabanta i bez tankowania wrócić do domu, tylko już z naprawą, bo jednak nie dojedziemy. I chyba będę musiał zmienić koła. Także zapraszam już od razu do następnego odcinka. Na razie, cześć.